Stoimy tak naprawdę przed widmem katastrofy. I no my się zachowujemy tak, jakby Kuwejt zrezygnował z ropy. No to w ten sposób się zachowuje Polska. Mamy swoje surowce, które mogą nam zapewnić energię, a my z niej totalnie rezygnujemy, no bo tak jest wygodnie. Dzisiaj rządzący mówią, że tak naprawdę kryzys z węglem to się zaczął od wybuchu wojny rosyjsko-ukraińskiej, czy tam napaści Rosji na Ukrainę. Ale tak naprawdę ten kryzys trwa już od zeszłego roku. Ja przypomnę, że to już w zeszłym roku we wrześniu wszystkie kopalnie zaczęły fedrować soboty, niedzielę, tylko po to, żeby ratować Polskę przed ubóstwem energetycznym, bo zaczęło brakować węgla. Zeszły rok my jeszcze jakoś objechaliśmy, bo mieliśmy duże zwały węgla, duże zapasy na kopalniach. No, ten rok już nie mamy tych zapasów. 2 lata, 2,5 roku temu tak naprawdę polska energetyka miała podpisane kontrakty z naszymi kopalniami na odbiór węgla i w pewnym momencie przestali odbierać ten węgiel. Postanowili odbierać węgiel rosyjski, który niejednokrotnie był droższy od naszego węgla, co spowodowało, że my w ciągu roku zmniejszyliśmy wydobycie o 7 milionów ton. Powiązać energetykę z węglem i wtedy mamy własną, tanią energię. Wiem oczywiście, że tam niektóre kraje europejskie mogą się na to oburzyć, no bo Polska, no jak tu Polska może być samowystarczalna energetycznie, jak wszyscy dookoła cierpią, no ale no, rozumiem, że jesteśmy w Unii Europejskiej, ale my musimy patrzeć na dobro naszych obywateli. No tylko idzie zima, idzie jesień, już będzie trzeba palić w piecu. Przyjdzie zima, oby nie była to mroźna zima.
Istnieje zagrożenie, że podczas tej zimy tona węgla może kosztować nawet 5000 zł.
Jeśli mówimy tu o ekogroszkach, a część odbiorców ma te najwyższej klasy piece, to no nie chcę być złym prorokiem, ale wszystko idzie w tym kierunku, że ta tona może nawet 5000 kosztować.
Moim i Państwa gościem jest Rafał Jedwabny z Sierpnia 80.
Dzień dobry Państwu.
Chciałem się Pana zapytać, jak wygląda aktualnie sytuacja w górnictwie na Śląsku?
Znaczy, sytuację w górnictwie mamy taką dość dziwną teraz w tym momencie. Dość niedawno, bo chyba 3 tygodnie temu odbyło się spotkanie z premierem rządu RP, z panem Mateuszem Morawieckim. <clears throat> Chcieliśmy w końcu uzyskać informację, czy kopalnie mają realizować plany PTE, te, które były stworzone do umowy społecznej, czy zgodnie z tym, co pan premier zapowiadał i opowiadał w mediach, zwiększać wydobycie. Na spotkaniu w zasadzie dowiedzieliśmy się, że mamy realizować zapisy umowy społecznej, czyli zmniejszać wydobycie. W przyszłym roku Polska Grupa Górnicza, choćby sama Polska Grupa Górnicza ma wydobyć 1 000 000 ton węgla mniej, ale z drugiej strony mamy dać więcej węgla. No więc po tym spotkaniu z panem premierem tak naprawdę nie dowiedzieliśmy się niczego. I na chwilę obecną stoimy na stanowisku, że realizujemy umowę społeczną, czyli kopalnie będą obniżać wydobycie.
Obniżać wydobycie.
No nie jesteśmy w stanie, ja przypominam, że w umowie społecznej zobowiązaliśmy się do pewnych punktów i w tych parametrach tam jest kilka punktów, których nie wolno nam przekroczyć procentowo w dół czy w górę, ale akurat element wydobycia tam był ustawiony na takim poziomie, że możemy dać mniej wydobycia, ale nie możemy dać go więcej, bo to by groziło tym, że cała umowa społeczna zostanie podważona przez Komisję Europejską, a to by oznaczało dla nas, że zostaniemy postawieni w programy naprawcze, a ostatecznie kopalnie zostaną poddane procesowi likwidacji.
Ta umowa społeczna mówi o czym? O powolnym wygaszaniu górnictwa.
Umowa społeczna mówi, że tak naprawdę będziemy powoli odchodzić od węgla do roku 2049. Rządzący nas wpędzili jakby w kłopoty duże. Tak naprawdę polski rząd dzisiaj się mówi, że i przed wyborami mówiono, że jednak będziemy energetykę opierać o własne surowce, ale tak naprawdę polski rząd kilka lat temu zdecydował, że będziemy się opierać na rosyjskim gazie, na gazie, który będzie kupywany przez Niemcy, znaczy do Niemiec wysyłany z Rosji, a my od Niemiec mieliśmy odkupywać gaz. No i był nakreślony jakby program, w którym momencie które kopalnie będą odpadać i które elektrownie systematycznie wyłączane. My wtedy ostrzegaliśmy, że to oznacza, że Polska uzależni się od surowców zewnętrznych i tu będziemy jakby ciągle narażeni na ceny z tych rynków zewnętrznych, na ceny, ale też na dostępność produktu. Dzisiaj rządzący mówią, że tak naprawdę kryzys z węglem to się zaczął od wybuchu wojny rosyjsko-ukraińskiej, czy tam napaści Rosji na Ukrainę. Ale tak naprawdę ten kryzys trwa już od zeszłego roku. Ja przypomnę, że to już w zeszłym roku we wrześniu wszystkie kopalnie zaczęły fedrować soboty, niedzielę, tylko po to, żeby ratować Polskę przed ubóstwem energetycznym, bo zaczęło brakować węgla. Zeszły rok my jeszcze jakoś objechaliśmy, bo mieliśmy duże zwały węgla, duże zapasy na kopalniach. No, ten rok już nie mamy tych zapasów. Kopalnie węgiel sprzedają na bieżąco. Jak widzimy, Rosja odcięła nam gaz. Embargo na sam węgiel rosyjski oczywiście te kłopoty jakby napiętrzyło, tylko musimy pamiętać też, że Rosja już tak naprawdę 2 lata temu zaczęła się przerzucać na rynki azjatyckie i oni już byli mało zainteresowani tym, żeby te węgle słać na Europę. A jeśli już były słane na Europę, to bardziej byli zainteresowani tym, żeby je słać ten węgiel do Niemiec, a nie do Polski. Więc to już dawno było widać, że Polska będzie postawiona gdzieś pod ścianą. Informowaliśmy o tym rządzących. Tu mieliśmy taką kuriozalną sytuację, że <clears throat> 2 lata, 2,5 roku temu tak naprawdę polska energetyka miała podpisane kontrakty z naszymi kopalniami na odbiór węgla i w pewnym momencie przestali odbierać ten węgiel.
Postanowili odbierać węgiel rosyjski, który niejednokrotnie był droższy od naszego węgla, co spowodowało, że my w ciągu roku zmniejszyliśmy wydobycie o 7 milionów ton i zmniejszyliśmy zatrudnienie. No i dzisiaj jesteśmy w sytuacji, w której jesteśmy. No, brakuje tych 7 milionów ton węgla, brakuje węgla na rynki indywidualne. Stoimy tak naprawdę przed widmem katastrofy i być może energetykę zawodową po części elektrownię uda się jakoś tą dziurę załatać. Niestety na rynki indywidualne to będzie potężny problem.
Czy według Was Polacy powinni nastawić się na możliwe braki prądu lub na przykład problemy z ogrzewaniem podczas tegorocznej zimy?
Czy braki prądu może się uda jakoś ten rynek europejski, bo to już dzisiaj jesteśmy połączeni jakby w tym systemie europejskim. Być może, jeśli ta zima nie będzie ciężką zimą, uda się uniknąć wyłączenia prądu, ale co do odbiorców indywidualnych, no ale też rolnictwa, ciepłownictwa, może być potężny problem z zaspokojeniem tego rynku w węgle. Rząd, ja kolejny raz to powtórzę, w momencie wprowadzenia embarga pani minister Moskwa oświadczyła szumnie, jak to zamówili węgiel i ten węgiel już płynie. Ja już pomijam fakt, że zamówili 7 milionów ton, a tak naprawdę przepustowość naszych portów być może przez cały rok przy dobrym układzie byłoby 5 milionów ton, więc te 2 miliony nawet by nie miały jak wjechać. I co najgorsze, to zrobiono jeszcze jeden błąd. Zamiast ściągać węgle na rynki indywidualne, czyli węgle tak zwane grube, nasz rząd zakupił niesort. Niesort, czyli jest to węgiel zmieszany miały, węgiel gruby, wszystko co jest wrzucone w jeden worek. To jak już wpływa do Polski, to trzeba to przepuścić przez zakłady przeróbcze. My mamy taki duży zakład w Ostrowie Wielkopolskim. Pewnie będziemy część przesyłać na Czechy, bo tam też mamy zakłady przeróbcze, które będą sortować ten węgiel. Ale co najgorsze w tej całej masie tego węgla, to być może 15, maksymalnie 20% węgla to będzie ten węgiel na rynek indywidualny. Reszta 80% czy 85% to będą miały, które trafią do energetyki. Miały, które, przypominam, dzisiaj ten tona węgla w porcie importowanego kosztuje około 2400. Energetyka od nas węgiel bierze dzisiaj w cenach, bo troszeczkę te ceny poszły w górę, około 300 zł, 320 zł. A za chwilę będą brać miały z portów za 2400. I znając życie, zakończy się to w ten sposób, że tak naprawdę za tą cenę na końcu zapłacą Polacy w rachunkach za prąd.
A co sądzicie o tym dodatku węglowym?
To jest tak, że nasi rządzący czego się nie dotkną, to uda im się to, tak brzydko powiem, ale dokładnie spieprzyć i to na całej linii. Tych pomysłów mieli mnóstwo. Dzisiaj się mówi, że będziemy dopłacać 3000 każdemu, kto pali w piecu. No tylko ja przypomnę, że jeśli tak dalej pójdzie z tym brakiem tego węgla, to w pierwszej wersji, gdzie było, że z kopalni węgiel miał być za 1000 zł, Ktoś tam miał dołożyć 1200 zł, to w zasadzie za 3000 Polak by sobie kupił 3 tony węgla, tak? W tej pierwszej wersji. Dzisiaj, jeśli te ceny będą tak szybować węgli, a wszystko wskazuje na to, że stanie się to, co mówiliśmy, że węgiel będzie po 4-4,5 tysiąca, no to się okaże, że w Polsce obywatel będzie mógł sobie kupić za te 3800 kg czy 700 kg węgla, nic więcej. Więc to jest żadne rozwiązanie. My tu cały czas skłanialiśmy rządzących, że jednak wróćmy do inwestowania w kopalnie, przyjmijmy ludzi. Ja wiem, że ten rok już by był rokiem straconym, ale za rok, dwa, trzy bylibyśmy w stanie odzyskać pełne zdolności produkcyjne, bylibyśmy w stanie zwiększać te wydobycie. I wtedy my tak naprawdę powinniśmy iść w kierunku, że nasza energetyka powinna się ustawić pod nasze górnictwo. My dajemy po najniższych kosztach, nie żeby kopalnie zarabiały miliardy, bo dzisiaj tego nie zarabiamy, bo gdybyśmy chcieli zarabiać, to byśmy sprzedawali po cenach rynkowych, tylko ustawić model, tak wymodelować, że kopalnie mają wyjść zero, delikatny plus i do energetyki ma iść ten tani węgiel, żeby Polakom nie było trzeba dźwigać cen energii. Nikt z tego nie chce skorzystać. Z tego co widzę, to teraz tak. Na gaz rosyjski nie mamy co liczyć, na gaz norweski też nie mamy co liczyć, a nawet gdybyśmy mogli liczyć, to te ceny są tak horrendalne, że zabiją nie tylko indywidualnych odbiorców, bo gdzieś tam można tą dziurę próbować zapłacić do PGNiG 20-30 miliardów, zrównoważyć to, no ale musimy pamiętać, że mamy przedsiębiorstwa, mamy firmy małe, duże, które tego gazu zużywają mnóstwo i to są koszty niesamowite. No jedyny, nie wiem, czym teraz mogą zastąpić nasz węgiel? No importowanym węglem. Importowanym węglem, tylko ceny są kosmiczne, tak? I te ceny będą się utrzymywać. Polskiej energetyki nie stać na to, żeby odejść. Znaczy nie jesteśmy w stanie zastąpić tego węgla przez 20-30 lat. My możemy powoli odchodzić od węgla i tak naprawdę dążyć do budowy pierwszej elektrowni atomowej. Ja nie wiem o jakiej mocy, czy dwa, czy trzy bloki atomowe, no to już fachowcy muszą wyliczać. No ale to trzeba wszystko wyliczyć, tak? Musimy pamiętać, że my w Polsce same zapotrzebowanie na energię wzrasta o około 2% rocznie. To są potężne ilości, więc tak, zieloną energią możemy coś tam jeszcze wrzucić w system zielonej energii, no ale to my ledwo łatamy to, co nam wzrasta zapotrzebowanie, a my tu musimy przetrwać. Kopalnie będą się likwidować. Jeśli mamy realizować umowę społeczną, to będziemy dalej schodzić z zatrudnieniem. Nie będziemy przygotowywać nowych frontów, no to się skończy katastrofą. Skończy się tym, że już nie, że będziemy uzależnieni od rosyjskiego gazu, ale będziemy uzależnieni też od kolumbijskiego węgla czy amerykańskiego węgla, który będzie horrendalnie drogi.
Co mówili prezesi spółek, jak węgiel był w czasach, kiedy węgiel był sprowadzany z Rosji?
Prezesi spółek. Prezesi spółek tak naprawdę to są spółki Skarbu Państwa, niewiele mają do powiedzenia, ale bardzo głośno o tym mówiły związki zawodowe. Ja osobiście z panem premierem kiedyś miałem wymianę zdań, gdzie przedstawiłem mu dokładnie, jak to będzie wyglądać. No, przykre jest to, że to muszą robić tacy zwykli górnicy jak ja, bo tak naprawdę pan premier ma cały sztab doradców, dość nieźle opłacanych. No i to po to ich wybieramy do tej władzy, że to oni mają myśleć o przyszłości, a nie żeby jakiś iksiński górnik z dołu przyszedł i im powiedział, no słuchajcie, bo to się skończy tak, tak i tak. Oni wtedy, pan premier powiedział, że jestem niepoważny, że polska energetyka jest zabezpieczona. Minęło tak naprawdę 8 miesięcy. 9, tak, dzisiaj 9 miesięcy mija. No i tak naprawdę się okazuje na całe nasze nieszczęście, że to ja miałem rację, ale to mówię, to nie tak powinno funkcjonować państwo, od tego mamy służby, to powinno być wyliczone, ile czego potrzebujemy, jakich surowców i jak je zabezpieczyć. No nie ma tego w naszym państwie, z przykrością to stwierdzam, no i jesteśmy dzisiaj w sytuacji, w jakiej jesteśmy.
To nie wiem, jaką receptę dajecie? Macie jakąś receptę? Co by teraz rząd musiał już zacząć robić?
Ale to, panie redaktorze, już powiedziałem. Rząd, jeśli chce ratować system energetyczny naszego kraju, to nie kombinować znowu gdzieś z importem węgla, to co chyba w tej chwili chcą robić, bo te ceny nigdy nie będą zależne od nas, tylko z powrotem. My w umowie społecznej, umowa społeczna poszła do Komisji Europejskiej, my tam jeszcze możemy wprowadzić zmiany. Ja nie mówię, nie wyciągajmy tego roku do 2,49, zostawmy tą graniczną datę na chwilę obecną, tak? Ale pozapisujmy zwiększone wydobycia w danym roku. Bo to można jeszcze zrobić, tak? I wtedy my możemy wydobywać, no ale to trzeba zainwestować, to trzeba przyjąć ludzi. I przede wszystkim rozwinąć te wydobycie u nas i ja mówię, powiązać energetykę z węglem. Tak? I wtedy mamy własną, tanią energię. Wiem oczywiście, że tam niektóre kraje europejskie mogą się na to oburzyć, no bo Polska, no jak tu Polska może być samowystarczalna energetycznie, jak wszyscy dookoła cierpią, no ale to rozumiem, że jesteśmy w Unii Europejskiej, ale my musimy patrzeć na dobro naszych obywateli. Oczywiście pomagać Unii Europejskiej, o ile to jest możliwe. No, innej możliwości nie ma. No chyba że naprawdę pójdziemy dalej to, co pokazują rządzący, że pójdziemy w to, że będziemy się uzależniać od surowców z zewnątrz, tylko to będzie zawsze tak, że za to zapłacą obywatele. Ja tylko proszę zobaczyć. Putin zakręcił kurek z gazem, czy zostało nałożone embargo, częściowo on zakręcił. I jakoś te tankowce, które spływają z gazem gdzieś tam z Ameryki, ze Stanów, ten gaz nie jest po ich cenach, tylko jakimś dziwnym trafem wykorzystują też tą sytuację na rynku europejskim i te ceny są takie w zasadzie, jakie sobie ustalił Putin.
I my płacimy takie ceny za ten gaz, tak? No nie było powodu, żeby w Stanach Zjednoczonych gaz skroplony miał tyle zdrożeć, tak? No nie było. I tam były inne ceny, ale jak już do nas przypłynęły, to już było po cenach europejskich, a nie po tych światowych. Nie wiem, trudno nam się jest dogadać z rządzącymi. Chyba całkowicie się poddali. Dzisiaj to mamy takie szamotanie się, że może zrobimy to, może to. Wysłaliśmy Polaków na chrust, jak się okazało, że tego chrustu nie ma. No to teraz jeszcze ich zapewniamy, że węgla nie braknie. No ale za chwilę mamy wrzesień i ktoś się w końcu zacznie pytać, zresztą to widać po wejściach na sklep internetowy, że Polacy zaczynają się niecierpliwić, bo można ileś tam przyjmować, że tak, będzie węgiel, będzie, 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 no tylko idzie zima, idzie jesień, już będzie trzeba palić w piecu. Przyjdzie zima, oby nie była to mroźna zima. No i trzeba coś tym Polakom powiedzieć. Moim zdaniem już by było uczciwe dzisiaj wyjść i powiedzieć, słuchajcie, może braknąć. Wtedy nie wiem, no, choćby na tych wioskach, czy gdzieś to ludzie gdzieś w tych lasach państwowych w drewno by się zaopatrywali, tak? A za chwilę będziemy mieli tak, że nie będzie węgla, a lasy nie nadążą z produkcją drewna dla odbiorcy. No i koło się zamknie.
Albo będą wysyłać gdzieś indziej ten węgiel, drewno.
Tak, albo będą wysyłać gdzie indziej. No ja tutaj też chciałbym jeszcze przypomnieć, że też interweniowaliśmy w tej sprawie, że my od zeszłego roku już zwiększyliśmy, znaczy pracujemy soboty, niedzielę, żeby jakoś system energetyczny był wydolny, tylko że liczyliśmy na to, że energetyka zrobi jakieś zapasy na zimę. Jak się okazało, no, to energetyka spalała cały nasz węgiel, bo świetnie szło sprzedać w dobrych cenach energię za granicę, do Niemiec, do Czech, gdziekolwiek, bo oczywiście można świetne pieniążki zarobić, no tylko przychodzi jesień i zima, no i teraz może tego węgla braknąć i będziemy energię ściągać z zagranicy, która będzie potrójnie droga, tak? No, nie ma w tym logiki, nikt nie panuje nad spółkami Skarbu Państwa, no i jesteśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy.
A czy my nadal eksportujemy na zewnątrz nasz węgiel? Bo gdzieś takie informacje można znaleźć.
Z tych informacji, które posiadam na dzień dzisiejszy, to już nie. Był taki okres, gdzie były umowy, gdzie ten węgiel był wysyłany. Pewnie jak idzie węgiel to koksujący, to tak, to pewnie wysyłamy za granicę. A z tego co wiem, węgle energetyczne na chwilę obecną za granicę nie wyjeżdżają, ale to też na 100% nie mogę tego zapewnić.
Istnieje zagrożenie, że podczas tej zimy tona węgla może kosztować nawet 5000 zł.
Jeśli mówimy tu o ekogroszkach, a część odbiorców ma te najwyższej klasy piece, to no nie chcę być złym prorokiem, ale wszystko idzie w tym kierunku, że ta tona może nawet 5000 kosztować. I ja nie mówię z polskich kopalni, bo w polskich kopalniach to my ceny sobie utrzymamy, te 1300 zł, 1400 za tonę.
Ale nie mamy wpływu na to, kto sprzedaje coś tam na zewnątrz, a jeśli tego węgla nie będzie, no to wiemy, jakie będą realia, tak? No to jeśli komuś się uda gdzieś ściągnąć jakąś ilość groszków, które można spalać w piecach, no to będzie ceny dyktował i na to ani nie mają wpływu kopalnie, <laughs> ani rządzący, bo pomimo ich szumnych zapowiedzi, że będą kontrolować, no wie pan, ktoś kupi węgiel, przywiezie go do kraju jak się uda i go sprzeda po tyle, po ile będzie chciał i go nie skontrolujemy, bo to jest to, na co zawsze się powołują, jest wolny rynek, no i on zrealizuje zapisy wolnego rynku, czyli popyt dyktuje cenę.
Niektórzy samorządowcy podczas sesji Rady Miejskiej kłócą się PO z PiS-em, kto więcej kopalni zlikwidował. Ostatnio w Bytomiu słuchałem sesję. W waszej opinii, kiedy było gorzej? Bo tak było PO, też likwidowano, jest PiS, też likwidują te kopalnie.
W mojej opinii to ci wszyscy rządzący od SLD, od lat 90. nie mieli wizji. Czy i rządzący, i samorządowcy nie mieli żadnej wizji. Zachłysnęli się bajeczkami o zielonej energii, jak to jesteśmy w stanie ją zastąpić. W Polsce będą tylko wiatraki i panele słoneczne i będziemy żyć szczęśliwie. Tak? Całe zło, jak pan redaktor pamięta, to zawsze było w tych górnikach, zawsze ci górnicy i tak dalej. Żaden z kolejnych rządów nie miał żadnej wizji. Dzisiaj jak słyszę opozycję, że oni to tak bronili, że to PiS doprowadził do tego, że nie ma tego węgla, no to tak po kolei oni wszyscy do tego doprowadzili. Mało tego, jak słyszę niektórych polityków, że nie można było do tego dopuścić, to ja przypomnę, że oni mówili, że w 2030 już powinniśmy odejść od węgla, tak? Tylko łatwo jest powiedzieć, tak, odchodzimy od węgla, tylko trzeba też ludziom powiedzieć, co w zamian. Bo rzucić hasła, bo to było akurat chwytliwe, bo wszyscy mówili czyste powietrze i tak dalej. No to jest łatwo, tylko że też trzeba pamiętać, że tak naprawdę my dzisiaj mamy czyste metody spalania węgla. Japonia buduje kilkadziesiąt kolejnych nowych elektrowni węglowych, no część już jest wybudowana. Nikt mi nie powie, że Japonia nie jest krajem, który dba o ekologię. Tylko dzisiaj mamy czyste metody spalania węgla i ta Japonia nie ma swojego węgla, ona będzie spalać kolumbijski węgiel. U nas nikt nie chce zainwestować w to. Mało tego, z tego co się orientuję, to technologia tego czystego spalania węgla jest opracowana przez Polaków, tylko wykupiona przez Japończyków. Dzisiaj Japończycy budują na tej podstawie elektrownię. I my właśnie powinniśmy iść w tym kierunku, przynajmniej dopóki mamy ten surowiec, własny surowiec. No my się zachowujemy tak, jakby Kuwejt zrezygnował z ropy. No to w ten sposób się zachowuje Polska. Mamy swoje surowce, które mogą nam zapewnić energię, a my z niej totalnie rezygnujemy, no bo tak jest wygodnie.
Tak, jest to zauważalne, jest to wręcz niezrozumiałe.
No tak, tak.
No. Może ma pan coś, co by chciał pan powiedzieć, gdzie nie było okazji powiedzieć, mogę zapytać o to na przykład.
To może tak, troszeczkę tak do wszystkich, co będą oglądać. No tak, długo górnicy walczyli o to, żeby Polacy jednak mieli swoją energię i swoją tanią energię. Troszeczkę wydaje się, że tą walkę zaczynamy przegrywać. Ja wiem, że Polacy długo patrzyli na to jakby z boku, bo tak powiedzieli, że ci górnicy to jest to całe zło, ile my to milionów nie dostajemy z budżetu państwa. Prawda jest taka, że dzisiaj, gdybyśmy sprzedawali węgiel po tych cenach rynkowych, to nasza spółka by miała około 16 miliardów zysku. Tylko to nie o to chodzi, żeby tu na kopalniach było 16 miliardów zysku, a tam ktoś w Polsce płacił 400% więcej za energię. Bo to nie o to chodzi. To jest ten węgiel, który tutaj jest, to nie jest ani górników, ani prezesów. To jest tak naprawdę węgiel wszystkich Polaków. I mam nadzieję, że jeszcze uda się ten trend odwrócić i jednak uda się energetykę ustawić z górnictwem w jednym szeregu, że my będziemy produkować tani węgiel i bez wielkich zysków dla kopalń. Kopalnia ma mieć tylko na inwestycje i na wynagrodzenia. Nic więcej, żadnych zysków nie odkładać, bo to jest zupełnie niepotrzebne. I ten węgiel ma być dostarczany do polskich elektrowni. I też energetyka musi być pilnowana, bo ja przypomnę, my dla energetyki nie dźwigaliśmy cen węgla od kilku lat, a się okazało, że co roku, co roku ceny energii szły w górę i to tłumaczono, że wsad do pieca drożeje. No nie, no prawda jest taka, że po 250 zł węgiel był brany przez ostatnie 6 lat przez energetykę, więc nie było powodów. Teraz w ostatnim czasie troszeczkę żeśmy te umowy dźwignęli, ale to też ze względu na to, że po prostu zaczęło brakować na inwestycje i zresztą energetyka nie umiała się też odwdzięczyć w drugą stronę, bo bardzo ochoczo dźwigali ceny energii dla kopalń. My duże koszty ponosimy związane z energią i tu energetyka nie miała żadnej litości, postanowili nam podnieść ceny energii bardzo wysoko. Przykro na to patrzeć, bo właścicielem jednej i drugiej spółki jest Skarb Państwa. I Skarb Państwa się przygląda, jak spółka spółce robi troszeczkę może na złość. Nie umią te spółki ze sobą jakby w symbiozę wejść, żeby było lepiej dla Polaków.
Czyli ogólnie nie widzicie teraz, bo premier Morawiecki kilka tygodni temu mówił podczas wizyty w województwie śląskim, że będą dodatkowe środki właśnie na rozwijanie górnictwa. A pan...
Tak, i w tym samym czasie powiedział w Urzędzie Wojewódzkim, że będziemy trzymać się umowy społecznej, co oznacza, że będziemy się zwijać. Pan premier sobie wyobraża, być może to troszeczkę jego niewiedza, ale to też ma właśnie doradców, którzy powinni mu powiedzieć. Pan premier nam powiedział na spotkaniu, że on ten węgiel chciałby już w tym roku i na przyszły rok. No, na dzisiaj to jest niemożliwe, bo my, ja mówię, żeby zwiększyć wydobycie, potrzebujemy tak naprawdę 2-3 lata. My Żeby utrzymać poziom wydobycia, to już powinniśmy w styczniu, w lutym powinniśmy inwestować, bo jesteśmy ustawieni pod likwidację. I to, że pan premier jeździ, opowiada bajki, tak jak opowiada z tym, że poprosi górników o więcej pracy, o więcej węgla. No chciałbym mu przypomnieć, że od września zeszłego roku pracujemy wszystkie soboty, niedzielę, żeby dać tego węgla. Więc muszę zmartwić pana premiera, bo chyba nie wymyślimy, żeby w tygodniu był 8. dzień pracy, bo tego niestety nie jesteśmy w stanie dla niego zrobić, żeby dać większe wydobycie. No, rok ma 365 dni i tylko możemy przez te 365 dni wydobywać węgiel. I nawet jak pan premier bardzo by nas prosił, to nie zrobimy nic, żeby rok miał 400 dni.
A to zatrudnienie nie jest zwiększane? Nie są wakaty gdzieś ogłaszane, że szukacie do pracy?
Nie, na chwilę obecną zatrudnienie tak nam schodzi, bo na emeryturę odchodzą, że próbujemy uzupełnić ten stan, który mieliśmy. Z zatrudnieniem dla nas też jest problem, bo jeśli pan premier mówi, że on potrzebuje tego węgla w tym roku i może w przyszłym, trudno jest młodą osobę przyjąć do pracy, mu powiedzieć, słuchaj, 2 lata dajemy ci pracę w górnictwie, a później szukaj sobie dalej pracy. Więc to jest bardzo złożony temat. Ja mówię, potrzebowalibyśmy tą ścieżkę, że był kiedyś taki program pokazywany, gdzie było pokazane, w których latach ile węgla będziemy zużywać. Ja pamiętam w 2050 tam udział węgla w produkcji energii spadł chyba nawet poniżej 50%, tylko że przypominam, że w tamtym czasie jeszcze miało być 50 milionów ton węgla w obiegu do produkcji energii. Nam po prostu co roku wzrasta zapotrzebowanie na energię. A 50 milionów, no to jest mniej więcej tyle, ile dzisiaj wydobywamy, więc my w tym całym miksie energetycznym to mieliśmy taki problem, że powinniśmy nowe kopalnie otwierać. W pewnym momencie minister Tobiszowski i minister Tchórzewski odeszli. Przyszedł pan premier Morawiecki, który miał zupełnie inną wizję. No i się okazało, że nie, że wtedy wykazywaliśmy, że pomimo to, że będziemy wprowadzać zieloną energię, że będziemy sprowadzać dodatkowe ilości gazu, to i tak będzie brakować węgla. A przyszedł pan premier Morawiecki, uznał, że nie, że będziemy utrzymywać wydobycie, a będziemy je zmniejszać i też mu wystarczy na energię surowców. No życie to szybko zweryfikowało, o wiele szybciej niż myśleliśmy. Chyba w tym całym nieszczęściu napaści na Ukrainę przez Rosję, przez Putina, to mieliśmy tyle szczęścia, że nie zrobił tego za 3-4 lata, bo wtedy to byśmy zostali całkowicie bez węgla.
Dlaczego?
Bo my cały czas bylibyśmy w procesie szybkiej, znaczy może nie szybkiej, ale odchodzenia od węgla i zmniejszenia tych mocy. Jeśli w tym roku jesteśmy gdzieś tam około 50 milionów w stanie wydobyć, w przyszłym roku będzie to oczywiście mniej, ale już gdzieś tam może jakieś próby będą wyhamowania tej likwidacji części kopalń. Może nie tyle likwidacji, co zmniejszenia wydobycia, bo to jest związane z zmniejszeniem zatrudnienia. A tak to jeszcze możemy liczyć na to, że ktoś się opamięta i powie, no Ja mówię, nie, nikt nie chce wychodzić za rok 2049. Jeśli tak jest umówione z Komisją Europejską, ok, 2,49, ale ustalmy wysokość wydobycia do zapotrzebowania w energię, po to, żeby Polakom zapewnić energię. I liczę, że jeszcze ktoś się opamięta.